Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, witam was bardzo miło i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Szczerze wam powiem, nie chce mi się przystanią grać, więc sobie ją zbanuję dzisiaj i gramy hu, hu, Deleb na swe. <laughs> No to ciekawie. <laughs> No to kurwa ciekawie. No to bardzo ciekawe. Balistą zaczynamy. Ta balista jest fajna z tą kulą, ale oni są dość odporni na ogień. Ale jest fajne rzeczy pod balistę, szczerze powiedziawszy. Nie wiem jeszcze, co zagramy. Znaczy ja widzę, co zagramy, bo gramy na swe, nie? Więc jakby pasowałoby zagrać odporność na ogień, tak? Jakąś tu odporność plus y, odparcie zaklęć. Czerwone spoko, jak najbardziej. Według mnie miło i przyjemnie. E, Pierścień pokrewieństwa maszyn, tak czy nie? Jakby... Może bym i zagrał, może nie balistę stricte, tylko ja bym po prostu może zwykły namiot zagrał, bo jakby... Może wam się wydawać to głupie, ale namiocik... Mm. To jest bardziej skomplikowane, żeby mieć te strzały, tak? No rozdzierający musi być. Eee... <laughs> Mrok jest ryzykowny. Wiadomo, jeśli o co chodzi. Mrok jest jaki jest. No, no Destro wszyscy grają. Bo moi drodzy, wezmę sobie po prostu mroczek, no jakby raz się żyje, jak będzie miał runę egzorcyzmów, to ja nic nie poradzę, tak? I namiotek sobie zrobimy, namiotek sobie zrobimy, moi drodzy. Po prostu zrobimy sobie namiotek. <laughs> A chociaż to strata slota, tak szczerze powiedziawszy. Mi kulą to mi szybko rozwali. I w sumie może mi w miarę szybko rozwalić tą kulą. Jakiś głupi pomysł. Nie, zagramy sobie namiocik na spokojnie, bo nie chce mi się zagrać to co zawsze. Eee, o, dowodzenie dostaliśmy. To ja wchodzę w to i to na pełnej wchodzę. Mm, slow i... Slow i co tam miałem? Miałem slow, rozkłady, nie rozkłady. Płynie chciałem nope, nope, nope. Y, atak i znamie. Teraz znowu otworzyłem za dużo rzeczy. <laughs> Już to ja już widzę. Werbuneczek jak najbardziej. Bo brameczki jak najbardziej są w porządku. Jest i pierwsza pomoc, jest i bardzo fajnie. Mhm. Namiot zrazy.
W sumie taka balista, żeby dwa razy strzeliła, nie zgupia. I mamy jeszcze szczęście, moi drodzy. Jakby mamy bardzo dużo rzeczy. Co wam powiem, w tej sytuacji wynika tak, że mrok, z mroku byśmy może chcieli... Popatrzcie się, bo ja sobie zatwierdziłem za dużo rzeczy i ja bym w sumie... Wiecie, wiecie z czym jest problem. Wiecie z czym jest problem, bo ja chcę... Yy, może właśnie ten rozkład chcę, tak? No w sumie nie chcę rozkładu, bardziej chciałbym co innego, tak? Jakby chcę znamię dostać i muszę jakby pokończyć ten, nie mam ani znamienia, ani łucznictwa. Dobra, eksperckie bramy zrobimy. Tak, pójdziemy sobie tu. Znamionko chcemy, jak najbardziej. Coś takiego. Nie aura szybkości, nie, nie, nie. Mhm. Nie, nie, nie. I jak to wyszło? Czy z tego mroku coś ma sens? Nie dostałem odporności, tak? No nie dostałem ani żadnej grupówki, ani z tego nic. Dobra, atak na pewno zmniejszmy. Atak o jedno sobie zmniejszę. Mhm. No i jest odźwierny i jest bardzo fajnie. Perska magia mroku. A co ja mam na tym? Na czwórce? Oślepienie. Okej, czyli na, nie, no w sumie nie wiem, czy jakbym nie chciał pojedynczej, szczerze powiem, hipnozy. No to na pewno to jeden out. Tak, jest odporność, jest to bardzo fajnie, mi się to naprawdę podoba. Yy, cierpienie. Muszę mieć jeszcze to. Dobra. Tak to zostawiam. Nie wiem, czy bym w sumie tego mroku nie olał w tej sytuacji.
Jeśli chodzi o sposób słuchania muzyki, to w Spotify Premium nie masz wyboru.
Jakby... Wiecie, o co mi chodzi, nie? Jakby...
Pobieraj ulubione utwory i słuchaj ich offline, bez kompromisów wobec swoich muzycznych upodobań.
Znaczy jakąś grupówkę bym może z tego mroku chciał dostać, no ale...
Od kanapy po beztroskie tańce na ulicach.
To co bym sobie mógł tu dać w dół, nie? No jakby, no nie wiem, wszystko jest tak, jakbym chciał tak naprawdę, nie?
Pozwól sobie na odrobinę szaleństwa. Przejdź na premium i słuchaj po swojemu.
Więc sobie to zostawię.
Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
W takim razie sobie to po prostu zostawię. Jest jak jest. Życie jest piękne. E, życie jest piękne. Chcę mieć te odporności. Jest bardzo dobry artefakt. Minus jeden szczęścia. No trudno. Trudno się mówi, żyje się dalej. Jakąś grupówkę może dostanę, może najwyżej tego blinda po prostu rzucimy, tak? I mimo wszystko coś tam będzie robił, nie zawsze.
To to spoko. Odźwierny też bardzo spoko sprawa. Odporności na magię jest bardzo, bardzo dużo. Zastanawiam, czy my jakieś artefakty mamy do wymienienia. No i jest co tam zdobyć. Że wam powiem, do siła czarów też nie jest jakoś mega potrzebna. Do zestawu smoka, no może być w sumie jakiś mieczyk czy coś, byłoby spoko. O, w sumie są fajne rzeczy, tak? Tutaj nawet bardzo spoko są rzeczy. Szczerze wam powiedziawszy, bardzo, bardzo przyjemne. No to na pewno wejdzie ta, o, ta, no właśnie w sumie no nie. Więc tak jakby nie może wejść. Ha! Ta peszek. E, czy szczęście, moi drodzy, czy trzy ataku, trzy defa minus jeden szczęścia? A, chyba pierdolniemy sobie to. Ale to też jest w sumie szczęście. To jakby w sumie do dupy te artefakty, tak teraz widzę. <laughs> Ani miecza, hełm. Jakby... I szczerze tak naprawdę z tego to się nie opłaca. To szansa na odparcie to jest bardzo spoko, ale jakby to mi nie daje statów, tak? E, tam to mi wyrówna te staty, ale będę miał... Potem będę narzekał. Ale inicjatywa jest dobrą sprawą. Inicjatywa jest dobrą sprawą. dziewięć i pół tysiąca. Inicjatywka jest dobrą sprawą. Dobra, i teraz jeszcze, moi drodzy. Ja będę miał z tego dwa levele. No może być problem, najwyżej dwa siły czarów sobie po prostu dodamy. Czy może chcę coś sprzedać, te dwie rzeczy, mieć pięć tysięcy. Mamy coś tu za pięć tysięcy, nic wartego świeczki. No dobra, tak jak jest, tak zagramy. Szału nie ma, dupy nie urywa. A ja chciałem coś innego zagrać, więc mamy. <laughs> Więc jako tako mamy. Mam nadzieję, że ten, że nie ma. Znaczy może mieć to destro. Czy kula ognia będzie sporo bić? Trochę to odporności, że sobie wziąłem. No to może być problem, tak? To mi dawało dużo szans, nie? To mi może zmienić taki dylemat moralny, czy mi się to tak naprawdę opłaca, tak? Więc jakby ja się jeszcze nad tym zastanawiam trochę, bo dwadzieścia procent szans, biorąc pod uwagę, że on by mógł sobie to robić. Ale inicjatywa dla dużych jednostek, a my mamy tych dużych jednostek sporo. To bardzo istotnych dla nas jednostek dużych. Jebać, to zostawiamy to w taki sposób. Logistyki tak nie będzie. Znaczy, sorry, że tak przeklinam, ale ciężki miałem tydzień w pracy. Tak mniej więcej wychodzi mi teraz. Nie wiem, czy będą dwa levele, czy nie, to się jeszcze okaże. Eee, ekspercka magia mroku, żebym mógł tą hipno rzucić bardziej niż te grupówki.
Bardziej się przyda. I moi drodzy, mimo wszystko w takim wypadku jak najbardziej piekielny ogień, bo many i tak jest dość sporo. To będzie w miarę sporo, tak? I teraz tak, kupujemy sobie tych ziomeczków. Dobrze. E, a tu bierzemy kradzieja. Tutaj uwodzenie, wrażliwość na szały. O, tutaj, żeby presję wybrzeć, nie? E, tutaj ostrze masakry musi być. Musi, musi. E, tutaj z teleportacją, żeby ich wyciągać jak najbardziej. Tutaj jestem za gościem, który po prostu będzie robił mu z dupy garaż, czyli po prostu zmniejsza mu morale, jakby miał karę boską. Tutaj biorę gościa, który z tym ognistym oddechem może mi się przydać oraz wybuchającego. Mimo wszystko ten wybuch nie działa na tej jednostce jakoś mocno, ale on jest taki bezpieczniejszą opcją, tak? A jeszcze mam werbunek, no to trochę tych jednostek będzie. I bardzo mu w sumie sporo many ukradnę. Też trzeba na to zwrócić uwagę, że bardzo w sumie sporo. No i zobaczymy. No w sumie ciekawy ten build u nas wyszedł, nie? Jakby, jakby ja jestem zadowolony. Okej, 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 okej. Mogę wam go nawet pokazać. Coś takiego wyszło. To jest specyficznie. Burzaka czy ogniaka? Ogniaka chyba ma. Standard, czyli fokus wiadomo będzie w, w ciebie. A że ty masz odporności, to ty se staniesz koło ciebie, he, żebyś mi jakoś tak nie fokusował za bardzo z tej strony. Dobra. W sumie to przeszkadza bardzo, więc raczej tu ty se tam gdzieś podskoczysz do przodu. Za to przeskoczysz, bo to będzie, będzie wtedy tu. Ale to przeszkadza, też szczerze wam powiem. No ale dobra. Niech tak będzie. Niech się dzieje wola nieba, jak to mówią, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Pięknie ukradłeś, czterdzieści punktów many. Bardzo znakomicie, wyśmienicie. Obrona, jakiś ten. Jakieś morale są, no i bardzo dobrze. Znaczy gdzieś, ty sobie gdzieś tak, żebyś mi nie brał kulą w ciebie, jakby tak mocniej. Wiecie co, come on. Wydaje, że raczej światło będzie. Klasycznie. Klasycznie, naiwnie.
Mhm. A, jakoś bije dużo, ale... Widoki. Ja chcę być na razie na pełnej. Do siedem przenosisz, tak? Aha. Ciebie też nie mogę zostawić, tak? Ja bym ciebie też zostawię w ty tu. Nie sięgnę tu. Ciebie zostawię. W sumie to wam to jeszcze nie chcę iść jakoś bardzo. Dobra. Mi się tam jakoś, wiecie, nie śpieszy. Żeby on mnie tutaj tymi kręciołkami nie zbijał. Okej. A nie, bo runę smoczej siły ma, więc jakby kręciołków nie będzie. Raczej kręciołków nie będzie. Odporność na magię, na żywiole ognia, no to jasne jak słońce. Jasne jak słońce, szerokie jak ziemia. Mhm. Ale to, nawet, to nie jest bez różnicy. Moral jest u niego, okej, rozumiem. Okej, czyli znowu jest empatia. Znowu jest empatia. Okej, rozumiem. Przesunął mi gościa, ale na spokojnie. Zadał mi jakichś dużych obrażeń. Żywiołak ognia. Okej. Okej. Przywołania. Rozsądnie w sumie. A czy on nie ma jakiejś dużej ilości many, tak? Znaczy żywiołak ognia na swoje bije, ale... Jeśli jest coś pod łucznictwo, tu się trochę odsunął, to jest odporność na ogień, ale... On ucieknie prawdopodobnie stamtąd. Znaczy ja go nawet bardzo ładnie biję, nie? To ciebie jakby nie ma sensu bić. Jak z tyłu trzeba, trzeba po prostu bić. Bo tylko jeden ma odporność, ale... Dobra, czyli nie było ognia, czyli te odporności w sumie wyszły spoko, tak? Jeszcze bardzo w porządku. Mhm. Zastanawiam się, czy ja już chcę coś z tego. No ja tu się tego akurat spodziewałem. Nie będę was okłamywał. Na razie jakieś hipnozy. Nope, nope yet, nope yet, nope yet. Czy ja stricte coś chcę teraz rzucić?
Eee, znamie potępionych. Że ja tobą nie mam jeszcze kim bić, jakby wiecie, o co mi chodzi, nie? Jakby ja to rzucę, to mi to w tym momencie niewiele daje, bo, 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 bo chyba że ja będę zaraz bił tobą, ja będę zbijał ciebie jednostkami, czy też no niekoniecznie właśnie, tak? Właśnie no niekoniecznie będę z tobą zbijał ciebie. I właśnie nie wiem, czy w tym momencie mimo wszystko nie chcę hipnozy rzucić. No też tak chujowo się ułoży. Nie mam za bardzo komu wziąć tej hipnozy, tak? Czyli chyba po prostu znamię sobie rzucę. Żeby mi nie podszedł tobą, tak? Mhm. Okej. Jakby nie śpieszno mi tam. Jakby, jakby to ująć... Nie przejmiesz nikogo. Mi tu umrzesz. Ale jeszcze jakby wy, wywierajmy presję na nim cały czas. Presja jest dobra. Ciebie trochę dam do przodu. Ale tylko tak troszeczkę, troszeczkę. Troszeczkę do przodu, troszeczkę. On ma atak? A, ma w sumie. Ile on, jakby mój pasek jest dość duży, tak? A ukradnę tego hipnozą. Ukradnę go hipnozą i walnę potem smoka. I zostawię ciebie. Ja go ukradnę hipnozą. Zmoralował? Niedobrze. Niezbyt niedobrze. Nie jakoś mega zajebiście. Runa szarży. Bardzo mi się skupił na mnie, tak? Na tym smoku. No dobra. Jakby... Bij mi go, ja jestem dość silny. O, runa nietykalności jest, okej, czyli będzie fokus ciebie. I pudło było. Jestem w stanie, moi drodzy, kogoś uwieść? Na zero dwadzieścia dwie tury, tylko że ja umrę od tego, tak? A ja se... Powiem, że zbramuję się. Tam z tyłu. Spokojnie. Ja tam już raczej się idę z nimi bić.
Dobrze, fajnie. Dam sobie mobilności do przodu. Fajnie, fajnie, super. Żeby zbijać mu morale, to muszę stać koło niego. Ym. Okej. Tutaj bardzo logicznie będzie na pewno hipnoza na ciebie. Jak najbardziej. Trochę mi uciekłeś, ziomeczek. Aha. Trochę mi uciekłeś. Nie mogę za bardzo nic zrobić. Podejdę sobie do przodu, żeby nie stać w tym ogniu. E. Mhm. Okej, super. Dziwnie to zadziałało. Ale dobra, never mind. E, on ma tutaj tego z uderzeniem z harpunem, więc na spokojnie, super. Git.
Gdy jesteś głodny i słyszysz takie coś w tramwaju, po prostu wysiadasz.
Oczywiście, że jestem głodny, jak najbardziej, nie?
Nie wysiadaj. Zjedz Snickersa.
Jak najbardziej jestem głodny.
Miękki nougat, orzeszki, sączący się karmel i pyszna mleczna czekolada.
Teraz tak ciebie dwa, trzy, trzy, jeden, osiem, piętnaście.
Głodny nie jesteś sobą. Snickers, weź na drogę.
Się trochę porozsuwać.
Wolisz pracować w ogrodzie, tak? Czy tak?
Okej, pudło, bo to są te zasrane pudła, zapomniałem o tym.
Połącz wydajność silnika spalinowego z komfortem elektrycznego.
Okej, moja wina.
Z elektronarzędziami ogrodowymi Makita to proste.
Moja, moja, moja bardzo wielka wina, przeto błagam i tak dalej.
Znajdziesz je i wiele więcej w sklepie narzędzia kropka p l.
Ale uda mi się gościa zostawić. Więc spoko.
Zawsze darmowa dostawa, ponad dwustu producentów i atrakcyjne ceny.
Spoko loko, no spokojnie, nie mam co się tam śpieszyć do przodu.
U nas to standard. Sprawdź na w w w kropka narzędzia kropka p l.
Ja zawaliłem sprawę, ale... I, ale dobra, ja będę bił chyba po prostu burzaka, bo on jest na hipnozie, trzeba korzystać i go bić, nie? Mhm. I też, żeby czartowi dać szansę zbić ciebie, tak? Jak najbardziej to będzie sensowne. Ciągle mam balistę i namiot, który sobie gdzieś tam będzie leczył, nie? Nie, ładnie. Ja myślałem, że mnie zablokował. Yy, jakby... Mimo, że on nie jest przyzwany, to ja uważam, że... W... że ja sobie tam stanę, tak? Korzystał z okazji, że nie masz y, kontry.
pięć, dziewięć. Ładnie. Okej. Spoko. Czy on i tak by nie mógł strzelać? Niepotrzebnie w sumie tobą tam lazłem. Może. Może i tak, może i nie. Zobaczymy. Ogniste pułapki są, dobra. Ile może mieć tych pułapek? Ile miał siły czarów tak naprawdę? E, siedemnaście, no to sporo w sumie. Dość mocno mnie to zabolało. trzysta osiem, czterysta osiem. Jakby... Jakby to ująć i... Zabijmy namiot. Aha, okay. Dobra, no to trochę zmarnowany strzał. <laughs> Troszeczkę. O, tam były pułapka. O, dobra mina tam jest. Bardzo dobra mina. E, dobra. Jest, tu były pułapki rzucone. Coś kraść i dopiero tam. Ale jak mi się uda kogoś ukraść, to wiecie, jest na to szansa spora, więc jakby on już many nie ma. Tobą tak naprawdę mogę iść i się jakoś bardzo nie przejmować. Bo już manę mu ukradłem, nie? Manę mu już ukradłem, więc spoko. No nietykalności, niesralności. Pudło wyszło, spoko loczko. Dobra, jakby... Tam mogę się przebiegnąć. Po tych pułapkach, jak najbardziej. Jak najbardziej, w szczególności, że przez szansę na ogniste noce. Okej, no sporo mnie tam walnęło. Jakby o to chodzi, żebym ja się nie musiał przemieszczać, tak? O to się głównie rozchodzi. A ma tu też cierpienie na sobie, więc spoko. Ehm, tu pułapek nie ma, już z żadnej strony tak naprawdę nie, nie ma pułapek. Fajnie.
Ja wam powiem szczerze. G G G hi, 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 hi. G G. No, na dziś koniec. G, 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 bum. Dobra. Dało się, moi drodzy, pięknie to zagrać. Pięknie i cudownie. Nie no. Akurat spoko było. Dobra, no to G G. No to kończymy chyba w takim razie. Czy przeciwnik ma zamiar szczekać? Dobra, co on w ogóle miał? Jestem w sumie ciekawy. Miał dużo sił czarów, ale manę mu strasznie mocno, mocno ukradłem, więc jakby tutaj nie miał nic do many dodatkowo, to mnie zdziwiło, szczerze powiedziawszy, tak? To mnie zdziwiło. Akurat dwie najmocniejsze pary grały. Ciekawe, czy miał runę egzorcyzmów, ale bezpiecznie hipnoza była. Mi się build w miarę podobał, tak czy tak. Jednak ten odźwierny swoje robi. Dobra, dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że znowu was było bardzo dużo, że każdy dotrwał do końca, zostawił łapeczkę w górę. E, subskrybuje kanał, komentującym serdecznie dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!